Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy.
Dzień dobry, dzisiaj dzień po szkole, mam paznokcie, mam shopping, e, mam bardzo dużo rzeczy do załatwienia.
There's no
Wujek, powiedz cześć, bo wszedł, wszedłeś mi w kadr.
Hello.
E, jestem po prostu dzisiaj mega busy.
Ja się z kotem bawię.
Ty się z kotem bawisz, ja jestem po prostu mega busy. E, która jest? Jest czternasta dwadzieścia siedem, o czternastej pięćdziesiąt jeden mam pociąg. E, czego szukam? A, szukam, bo pani mi ostatnio w sklepie z perfumami dała mi sample perfumu, tylko który to jest? To jest ten. E, I to jest taki czereśniowy i on jest piękny i dzisiaj właśnie chcę go użyć. Mm, piękny. Tak wyglądają paznokcie świąteczne i sweterek już nie wygląda najlepiej, bo nakładałam toner na moje włosy i w ogóle o nim zapomniałam o moich paznokciach i zabarwiłam mi całe paznokcie. E, I teraz mam paznokcie takie ala trochę brązowe, ale jest okej, dzisiaj fresh set i shopping. Jest dość ciepło na polu i jestem zszokowana, bo dopiero tydzień temu było na, minus, na, na minusie, a teraz cieplutko jedenaście stopni, więc idę w takim topie, e, takim midriff crop topie. Chciałabym, żeby właśnie on poszedł w moje spodnie, ale nie chcę się tam, nie chcę się tam ulokować, więc będę po prostu z brzuchem na wierzchu. Ja mam test z matematyki e, <laughs> za kilka dni, więc pewnie powinnam się uczyć, ale zamiast tego jadę na miasto. Tu się w ogóle zaczyna, nawet nie wiem co, nawet nie chcę zgadywać. Tutaj pan chemik siedzi przy roślinach.
Ty się tu siadasz i uczysz.
Ja? Hmm, nara, ja jadę. Jezus Maria.
Ucz się.
Pan chemik.
Tak jest. Ucz się.
Będziesz miała wykształcenie roślinne.
No, chemiczne.
Ucz się.
Chemiczne.
every day, late at night, not okay. All I want, and I pray.
Two different personalities. Tutaj mamy całe czarne, a tutaj mamy Hello Kitty.
But I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night.
Nie umiem ładnie showcase'ować moich paznokci, bo ja mam takie krzywe palce, ale mówię wam, Max never misses.
Mój ulubiony. Naprawdę? Hello!
Hello?
Jak zawsze śliczne paznokcie, a teraz shopping. I jeszcze Pusheen Boy mają urodziny, więc idziemy, jakby przyszłam do Urban Outfitters, bo wiem, że tutaj jest photobooth i tam idziemy, e, bo chcę zrobić zdjęcie do albumu, którego robię dla niego. Najgorszy problem jest, że ja nie wiem, jak to w ogóle sterować. Dupa, photobooth nie działa, jest, spróbowałam kartę włożyć, spróbowałam tapować chyba z pięćset milion razy, tylko mam nadzieję, że żadnych, żadnej kasy nie zabrało z mojego konta, no bo po prostu nie zadziałało. I dupa. E, idziemy teraz do azjatyckiego, bo muszę kupić yuzu i jeszcze kilka rzeczy muszę kupić. E, później, właśnie kurde, szkoda mi tego photoshota, bo naprawdę chciałam te zdjęcia. Potem jeszcze gdzieś miałam iść, jeszcze coś miałam na... Jeszcze coś miałam kupić. On jest na mnie teraz trochę zły, bo jak byłam na paznokciach, to ja mu nie odpowiadałam, e, bo telefon miałam w plecaku, jest na mnie teraz trochę zły. <laughs> I jeszcze robię swoje paznokcie u Maxa i też jest trochę zły, ale dobra, będzie okej. Są piękne, I'm happy. Robiłam sobie zdjęcia i to jest mega awkward. Was that a sigh I heard?
What? No.
On jest już taki what the fuck, let me get out of here. A robiłam sobie zdjęcia, co nie, bo mój outfit jest ładny i robiłam sobie zdjęcia i takie dziewczyny koło mnie przychodziły i one nie były Irla Irland Irlandkami, ale one się tak na mnie dziwnie patrzyły i tak stały przy mnie, kiedy robiłam te zdjęcia i pewnie myślały, że byłam jakaś dziwna, że jakaś taka wannabe modelka, ale nie, ja po prostu chciałam sobie zrobić ładne zdjęcia, e, whatever. Ładnie wyszłam na zdjęciach. To jest mój background. <laughs> Okazało się, że te dziewczyny po prostu stały koło mnie i też sobie robiły zdjęcia. A ja tak się patrzyłam tak dziwnie, bo myślałam, że one się na mnie patrzą dziwnie. I się czuję teraz okropnie, bo teraz patrzę na te zdjęcia i okazało się, że one po prostu stały koło mnie i się śmiały, bo one sobie też robiły zdjęcia. Jesteśmy w azjatyckim. Znacie mnie oczywiście jak zawsze na ramenach. E, ten jest pyszny, ten jest pyszny. Tego nie lubię. Ten jest pyszny, tego nie próbowałam. Lubię me. Ten kimchi jest okropny, nienawidzę go. Moim ulubieńcem jest chyba ten albo ten. W sumie to ten stu też jest dobry, bo on jest taki ekstra spicy.
Differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life every day.
Szukam tych whisk z domaczy, ale ich nie widzę i sprawdzałam na stronie internetowej, powiedzieli, że ich nie mają, więc no niestety, chociaż spróbowałam. Szukam prezentu właśnie dla tej dziewczyny, która ma urodziny i chcę jej kupić jakąś chyba bombę, dlatego że ja uwielbiam bomby z Lusha i one są w miarę tanie. Uuu, ta jest piękna. Ta jest naprawdę śliczna.
Tylko nie wiem, którą muszę wybrać. Muszę wybrać. Kupiłam jej już cały prezent w lusie, w lusie i kupiłam jej jeszcze tą wódeczkę, o której wam mówiłam w ostatnim filmie. E, kupiłam jej scrub do ust. Miałam jej kupić czereśniowy, ale powąchałam i nie pachnie ładnie, więc zabrałam cookie dough, bo jest taki fajny, słodziutki. I kupiłam jeszcze bath bomb. E, chciałam kupić taką pomarańczową, ale zdecydowałam się na różowej, bo różowa ładniej wyglądała. E, więc mam nadzieję, że się jej spodoba i razem z dziewczynami składamy się jeszcze na jeden taki wielki prezent dla niej i to będzie chyba Jellycat.
Days I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Przyszłam zobaczyć na prezent dla przyjaciółki i to jest najsłoczniejsza rzecz, którą widziałam na całym świecie. O mój Boże. Ja go chcę. Te też są przeurocze, te też uwielbiam. Patrzcie, jakie słodkie. On ma takie get me out of here. Are you sick of me? Mój ulubiony tusz do rzęs, który polecam wszystkim, którzy mają, <laughs> wszystkim, którzy mają takie rzęsy jak ja. Czyli takie malutkie, krótkie i no takie, a, takie trochę gęste, nie wiem, ale to jest najlepszy tusz na całym świecie.
Show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want,
Zakochałam się w tych sweterkach i widziałam je na Pinterestie i strasznie chciałam je sobie kupić, kosztują trzydzieści euro, bo one są takie wielkie oversize, ale X S K jest wielka, to one są naprawdę wielgaśne i na mnie by były za wielkie. Poszłam właśnie do sklepu z kartami i szukam takich envelopes. Nagrywa mnie. Nagrywa mnie. I szukałam envelopes, tylko dwa, bo tylko tyle potrzebuję. Idę płacić? Oni mówią, że za free. Czy ja sobie się ukradłam? Zawracamy się, bo poszły, poszliśmy złą stroną. E, mieliśmy jeść na mieście, ale szczerze, bo jedyna rzecz, którą byśmy mogli zjeść tak na szybko, to jest McDonald's, ale on nie chce. Ja w sumie też nie mam ochoty, więc znowu chyba po prostu sobie zjem ramena. Czuję się, jakbym coś ukradła. Eee.
yeah. All I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life.
Jestem taka głodna. Jestem taka głodna. Are you hungry?
Very hungry.
I'm so hungry. Wracamy do domu i jedziemy chyba bardzo długo. Jestem głodna.
Ja nie jadłam nic od śniadania, znaczy...
Sean train for Mulloculera.
Nieprawda, kłamię, bo w szkole miałam dwie takie mini...
This train is for Malahide.
Takie pizza buns, czy coś takiego. Yy, później jak wróciłam do domu, to jadłam grochówkę, wypiłam maczę i tyle. Wróciłam do domu. E, <laughs> jestem w łóżku, w mojej ulubionej pościelce. I właśnie zimportowałam zdjęcia, które robiłam na aparacie, co wam mówiłam. I wyszły piękne, naprawdę. Ja po prostu uwielbiam robić sobie zdjęcia na aparacie. Um, I co jeszcze miałam powiedzieć? A, tak, tutaj mam różne takie jakby zdjęcia, które wujek mi wydrukuje i to jest właśnie, to, to właśnie pójdzie do tego albumu dla Pusheen Boya. I tutaj mam różne, tutaj mam zdjęcia nasze, mam różne piosenki, które mi przypominają jego. Zrobiłam mu playlistę Spotify'a. E, tu jest po prostu wszystko. Ja to przykleję i pokażę wam, jak skończę, pokażę wam kilka stron, nie pokażę wam wszystkich, ale pokażę wam kilka właśnie. Jestem z tego pomysłu bardzo dumna. Ja już mam chyba z pięć stron zrobionych. Mam nadzieję, że mu się spodobam i wiem, że on jest chłopakiem i chłopacy nie są tacy cutaśni jak dziewczyny i oni tak bardzo, wiecie, nie, może nie, że nie są sentymentalni, ale że no nie trzymają takich rzeczy sentymentalnych, ale mam nadzieję, że to dotknie jego serce, bo naprawdę, <laughs> dotknie jego serce, ale naprawdę bardzo długo mi to zajmuje, ja już to z tydzień robię i ja dopiero nie jestem nawet blisko skończenia. A my się zobaczymy w następnym filmie.
Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm.